Cześć, witam Was ponownie na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj jest taki odcinek dla mnie dość specjalny, bo jak zaczynałam kanał, to obiecałam Wam takie serie dotyczące przebranżowienia. Więc czuję, że dzisiejszy odcinek jest takim krokiem, no właśnie krokiem zerowym, jeśli chodzi o temat przebranżowienia, czyli stres w pracy. Jest to temat bardzo istotny, jest to temat, myślę, bliski każdemu, no bo kto może powiedzieć, że nie stresuje się w pracy. No ale właśnie, myślę, że zanim podejmiemy decyzję o przebranżowieniu się z powodu stresu w pracy, to warto sobie odpowiedzieć na kilka pytań, które mam nadzieję, że dzisiaj poruszymy. No bo mam, mam takie wrażenie, że w dzisiejszym świecie ludzie nie chcą naprawiać i jak coś nie działa, to najzwyczajniej nie udzielają się jakoś aktywnie, żeby poprawić ten, ten stan rzeczy. Więc dzisiaj zastanowimy się nad stresem w pracy i co możemy zrobić, żeby ułatwić sobie no właśnie życie w pracy, jeżeli nie chcemy się przebranżawiać. <laughs> Jest to kwestia dość istotna, także zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dobrze, zaczniemy właśnie od tego, jak nasze ciało reaguje na stres. No bo trzeba sobie jednak uświadomić, że stres i nasza reakcja jest taka no, czysto fizjologiczna. Na pewno mamy przyspieszone bicie serca, mamy szybszy oddech, mamy ogólny taki stan pobudzenia. I teraz właśnie w naszej jakby gestii tutaj leży zadać sobie pytanie, jak my ten stres i jak my to pobudzenie interpretujemy. Będziemy jeszcze dzisiaj do tego wracać, bo niektórzy kojarzą stres z chorobą. Z moich doświadczeń faktycznie tak to bywało, że czasami jakoś tak natłok obowiązków skutkował no, obniżeniem odporności. Też będziemy mówić o skutkach stresu. Więc właśnie, mamy szybsze bicie serca, szybszy oddech i pobudzenie. I co z tym robimy, jak interpretujemy? Ewolucyjnie w psychologii jest tak, że te nasze reakcje na stres nazywamy walcz lub uciekaj, fight or flight. No i kiedyś te, te odpowiedzi były bardziej uzasadnione. No bo wiecie, jak to tam tysiące lat temu mogło być. E, widziało się lwa, widziało się węża, widziało się jakieś takie no realne niebezpieczeństwo. No to trzeba było albo walczyć, albo uciekać. Jak myślisz, że dasz radę? No to stawiaj czoła, chodź na solo <laughs> i może upolujesz i zjesz. A jak nie dasz rady, albo z jakichś względów byłoby to niebezpieczne, no to uciekaj, ratuj się, kto może. No tylko problem jest, problem polega na tym, że w dzisiejszych czasach nie mamy za dużo kontaktów z lwami i wężami. Nie wiem jak wy, <laughs> nie wiem jak tam się prowadzicie, ale ja no nie, nie miewam takich kontaktów, no więc e, faktycznie nasze problemy dzisiaj nie wymagają walki. Więc ta reakcja troszeczkę nie jest już tak adekwatna. No bo to, co nas stresuje w pracy, dochodzimy naturalnie do tego pytania, co nas stresuje, co cię stresuje. E, możesz sobie spauzować to wideo i zastanowić się, co cię stresuje, a ja e, powiem o kilku punktach i zobaczymy, ile, ile uda mi się zgadnąć i <laughs> ile, ile pokryję. Myślę, że najczęściej e, stresuje ludzi natężenie pracy i chaos w pracy. Czyli robię, robię, robię i tak się nie wyrabiam. E, no i właśnie, to jest związane z czasem. Odcinek o czasie był niedawno, także zapraszam, odsyłam na te treści. Myślę, mam nadzieję, że wartościowe. No bo jeśli chodzi o natężenie pracy i, i taki chaos organizacyjny, no to nie wiem, czy znacie to wystąpienie Jacka Walkiewicza, Pełna moc możliwości na TED. I on tam mówi, praca w systemie, pożar w burdelu. <laughs> No i właśnie tak to czasami wygląda, że jest presja czasu, jest pośpiech, nikt nie wie, co robi, ale robi. No i no, umówmy się, jest to dość stresujące, to, to, to musi takie być. Innym takim zagadnieniem, który stresuje ludzi, jest poczucie braku kontroli w pracy. Czyli tutaj jest takie dość korporacyjne podejście, no bo jeżeli my czujemy, że jesteśmy takim małym, nic nieznaczącym trybikiem w wielkiej machinie i musimy mieć takie tunelowe widzenie, że nie, nie zadawaj pytań, tylko przyjdź do przodu, um, nikogo o nic nie pytaj, tylko, um, tylko rób. No to no, no nie jest to takie sprzyjające kreatywności czy, czy spokoju, wewnętrznemu spokoju e, środowisko pracy, więc wydaje mi się, że takie natężenie, chaos, ale też um, brak poczucia kontroli um, i takie przeświadczenie, że nic nie znaczę w miejscu pracy, no jest przeciwieństwem spełnienia i musi stresować. To, co jeszcze jest tutaj istotne, no to są takie nieporozumienia i uwikłania, jakieś takie trudne relacje ogólnie, czy to w zespole, czy to z przełożonym, no różne sprzeczności. No bo stres, tym bardziej przewlekły, jest, sprzyja wypaleniu zawodowemu. Więc no tak naprawdę tutaj ryzykujemy dużo, no bo jeżeli mamy taki, taki czas, taki rok, czy, czy dłuższy jeszcze okres, gdzie jesteśmy ciągle w stresie, no to ciężko nam pałać miłością do, do tego zawodu. Więc wydaje mi się, że tutaj im bardziej przewlekły stres, tym większa szansa na wypalenie zawodowe, gdzie już zupełnie tracimy chęć i, i siły do tego, żeby robić to, co, to, co zawodowo robimy. Czwartym powodem, jaki wydaje mi się bardzo stresuje w pracy, to poczucie bycia ciągle w pracy. Czyli kiedy my nie mamy żadnej równowagi, work-life balance to w ogóle brzmi jak żart, I takie poczucie bycia non-stop na telefonie, ciągle na łączach, jak to się mówi, ciągle taka konieczność bycia na mailu służbowym, nie wylogowywania się z komunikatorów typu Slack czy, czy inne aplikacje, no to musi stresować. No bo tak jakby kiedy mamy odpocząć? I to jest bardzo, bardzo niesprzyjająca w ogóle takiemu odpoczynkowi sytuacja, no bo kiedy mamy się wyspać, kiedy mamy naładować te baterie, jeżeli ciągle jesteśmy w pracy. To też jest takie poczucie bezsensu, no bo ja żyję po to, żeby pracować, nie? To, to musi, to musi stresować, to musi rzutować na ogólne zadowolenie z życia. I wydaje mi się, że piątym takim ostatnim tutaj filarem tego stresowania się w pracy jest poczucie bezsensu. Czyli najzwyczajniej taki brak zadowolenia, ale też brak obserwowania postępów pracy. Czyli jeżeli my no tak widzimy, że dokładamy taki malutki element do tej pracy, do tej układanki, nasz, nasz wkład jest jakiś taki, wydaje się, mikroskopijny i też projekty jakby nie idą w tę stronę, jak zakładaliśmy, albo nie jesteśmy o tym informowani. No to, to też musi stresować, więc takie poczucie braku sensu, braku wkładu i braku postępu, no wydaje mi się, że jest kolejnym już piątym takim głównym stresorem. Także tak, tak to wygląda. No i można teraz zastanowić się, nad czym mamy kontrolę w pracy, bo jeżeli chcemy chociaż trochę tej satysfakcji sobie przywrócić, no to zastanówmy się, nad czym mamy kontrolę. No więc na pewno mamy kontrolę nad tym, jakie są nasze relacje, z kim blisko współpracujemy, w takim sensie, na ile się komunikujemy z tymi osobami, czy organizujemy spotkania, czy to są tylko jakieś takie czaty integracyjne na Slacku, na ile ja się udzielam, na ile chcę w tych wszystkich integracjach brać udział. No więc tutaj powstaje takie pytanie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, na ile też możemy, na ile sytuacja najzwyczajniej zdrowotna nam pozwala. No bo umówmy się, ostatnie te lata były dość szalone, ale jeśli chodzi o relacje, no to tutaj myślę, że mamy sporo, sporo do przemyślenia i sporo kontroli, może nawet więcej niż myślimy. W dużej mierze mamy też wpływ na czas i to, jak nim zarządzamy, zwłaszcza pracując zdalnie. Ja wiem, że wiele firm daje takie możliwości typu pracuj osiem godzin, a kiedy, ile i jak sobie to roz, rozplanujesz, to już Twoja gestia. Czyli to jest sytuacja w stylu, czy pracujesz od siódmej, czy od ósmej, jak tam wolisz, ale tak naprawdę masz pracować osiem godzin i kiedy sobie to włożysz w ten swój kalendarz, to już nas nie interesuje, więc dużo osób ma plan, ma, ma wpływ na takie planowanie. Czasami jest też tak, że no możemy zarządzać takim czasem na zasadzie ile, ile chcę czasu poświęcać, czyli na przykład jeżeli jesteśmy samozatrudnieni, no to czy może pracujemy dłużej od poniedziałku do czwartku, żeby piątek mieć wolny. Więc tutaj pytaniem pozostaje, czy taki układ by był dla nas bardziej stresujący, czy mniej. No bo tutaj no, jest wiele niewiadomych. Myślę, że jest to kwestia bardzo indywidualna, jeśli chodzi o charakter pracy. Będąc freelancerem, będąc samozatrudnionym, mając może swoją firmę, mamy zdecydowanie dużo więcej właśnie w naszej gestii, więcej kwestii jest w naszej kontroli. I tutaj też jest taka kwestia tego, jak nadajemy priorytety. No, odcinek o czasie, widzę dzisiaj, o tym zarządzaniu sobą w czasie jest wyjątkowo przydatny. <laughs> Także ten się stresuje, kto nie umie zarządzać sobą w czasie, tak widzicie, jak to się łączy. E, także tutaj ponownie Was będę odsyłać do tego odcinku o czasie, bo tam były, było nadawanie priorytetów i takie pracowanie z listą zadań. No bo faktem jest, że jeżeli skupiamy się na rzeczach nieważnych w tym momencie, może dla tego projektu, no to one jakby zjadają nam czas na te aktywności i ważne, i pilne. No to jest najkrótsza droga do stresowania się, więc wydaje mi się, że tutaj nadawanie priorytetów jest bardzo istotne. Będąc samozatrudnionym, mamy jeszcze więcej tutaj w polu do manewru, no ale ogólnie warto się zastanowić nad tym, co jest ważne, co jest pilne i co długodystansowo będzie nam jakieś tutaj korzyści przynosić dla nas, czy dla naszego kontraktu, czy, czy ogólnie biznesu. I już jeszcze jednym takim elementem, który warto rozważyć w kontekście tego, nad czym mam i nie mam kontroli, to jest to, bo wcześniej mówiłam Wam o integracji i o takim jakby przebywaniu z zespołem, a tutaj może jest tak, że jest jakaś osoba, z którą ewidentnie nam nie klika, z którą jakby ciężko nam się dogadać. Więc może jeżeli wiemy, że tak jest, no to zamiast umawiać się na spotkanie, no to załatwimy pewne sprawy mailowo. Może jesteśmy w stanie jakoś um, ograniczyć ten kontakt, może raportujemy um, do tego menedżera, może do innego, może jesteśmy w stanie tutaj coś załatwić, bo jeżeli wiemy, że jest jakiś taki no, konflikt dość personalny i wiemy, że, um, że z tą osobą nam się nie układa, no to może warto właśnie komunikować się jakoś tak um, bardziej, w, bardziej z dystansem, <laughs> bardziej z zachowaniem um, takiego um, ograniczenia tych kontaktów bezpośrednich, czy też e, twarzą w twarz e, i ukrócić sobie tego stresu, no bo jeżeli jest to możliwe, um, to czemu nie? Idźmy dalej. Mam dla Was trzy sposoby na to, jak zapobiegać temu zestresowaniu w pracy, jak zapobiegać poczuciu bycia w takim ciągłym stresie w pracy. Więc myślę, że pierwszym sposobem byłoby reinterpretowanie stresu, czyli nadawanie mu nowego znaczenia. Pomyślcie sobie, że być może, być może, ja tylko głośno myślę, <laughs> stres może być czymś dobrym. Może stres wynika z tego, że Wam zależy. Może stres Was mobilizuje. Bo jeżeli myślimy o stresie wyłącznie w kategoriach negatywnych, okej, prawdopodobnie nasze wcześniejsze doświadczenia pokazały nam, że stres równa się kuku, <laughs> stres równa się coś złego, no to faktycznie tak o tym myślimy, ale może dajmy sobie szansę, żeby zmienić ten kontekst i pomyśleć sobie, że stres nas mobilizuje. Wiecie, ja jako introwertyk, jak siadam przed kamerą, no to czuję taki stres, czuję takie pobudzenie, ale staram się interpretować to na zasadzie, to jest dla mnie dobre, to jest ważne, <laughs> to jest coś, co chcę robić i to jest coś, w czym chcę się doskonalić, więc no wiecie, trening czyni mistrza. I może mistrzowie już się nie stresują? Nie wiem. <laughs> Kolejną kwestią, jaką tutaj warto sobie przemyśleć, to stres krótkoterminowy, bo y, może tutaj nie zapobiegamy stres, stresowi, y, ale ten stres krótkoterminowy daje nam nowe y, możliwości, nowe pole do manewru, bo y, jeżeli stresujemy się dość intensywnie, ok, ale mamy przed sobą jakieś zadanie, ono zostanie wykonane, to potem bardzo ważne jest, żeby zmobilizować się do odpoczynku. Często jest tak, że my odhaczamy jedno zadanie i lecimy do następnego. Nie. Zróbcie dane zadanie i odpocznijcie. To jest trochę też tak jak no nawet w świecie zwierząt. Jak już upolują sobie to, to coś, <laughs> za czym tak goniły, no to potem jest ta faza odpoczynku, potem jest takie ukrycie się gdzieś tam w tych chaszczach, żeby sobie troszkę odsapnąć. Więc czemu my w biurze nie mamy właśnie takich... <laughs> Ta, ta metafora idzie w bardzo dziwną stronę, ale czemu my w biurze nie mamy takich chaszczy, żeby odpocząć? O matko. No, no, tak, tak, mówiłam wam, będą kabarety. To w pierwszym odcinku wam mówiłam. Ale dobra, do brzegu i konkretnie. Chodzi mi o to, <laughs> że jak już się zestresujemy, to warto sobie dać trochę czasu na oddech i trochę takiego odpoczynku i pamiętać o tym. Bo najgorsze, co może być, to po momencie presji dowalić sobie jeszcze, jeszcze większy poziom trudności i, i cisnąć jeszcze bardziej, więc tak, tak nie róbcie. I już kolejnym, trzecim sposobem na to, jak możemy zapobiegać albo zmniejszać chociaż to poczucie stresu, to jest zdać sobie sprawę z tego, że stres to jest jakaś reakcja, to jest fizjologia, to mogą być emocje, to są jakieś uczucia, ale to mnie nie definiuje.
To nie jestem ja jako cała Basia, to nie jestem ja jako człowiek. To nie jest tak, że stres równa się ja. Więc to jest tylko uczucie. A jeżeli zdamy sobie sprawę z tego, to możemy się jakoś zdystansować od tego stresu. Więc jeżeli mm, mówimy sobie, że coś jest nie tak z moim projektem, okej, projekt jest nie w porządku. Ale jeżeli my pod kątem właśnie tego stresu oceniamy siebie, że coś jest nie tak ze mną, no to wiecie, od tego nie ma ucieczki. Więc wydaje mi się, że dużo lepiej byłoby powiedzieć, mm, okej, coś tutaj nie poszło, tutaj, tutaj mm, popełniłam jakiś błąd i to mnie stresuje i zdać sobie z tego sprawę, ale nie mówić, że coś jest źle ze mną, bo od tego już nie uciekniecie. Warto zrobić taki wywiad środowiskowy i zapytać się, jak ty, drogi kolego, koleżanko, radzisz sobie z tym stresem w pracy, co robisz, czy czujesz presję, w jakich momentach czujesz, bo może to są jakieś takie gorące okresy w roku. No więc najważniejsze jest to, żeby zadać sobie pytanie, jak ja się z tym czuję, ale też jak moi koledzy, koleżanki, jak ludzie dookoła radzą sobie ze stresem. Jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, jeśli chodzi o zmianę pracy i szukanie pracy, bo nie ma co zwlekać do końca. Jeżeli już tak jedziemy na oparach, mówiąc kolokwialnie, no to jest duża szansa, że jesteśmy tak zmęczeni i tak zestresowani, że nawet kiedy będziemy chcieli zmienić pracę, to może to zadanie nas przerosnąć, bo już najzwyczajniej nie mamy siły, nie mamy tutaj y, tych y, możliwości y, szukać pracy, wysyłać C V, zrobić dobre wrażenie na, na rekrutacji. Więc tutaj jest to coś, co jest bardzo istotne, y, jeśli chodzi o y, zarządzanie swoją energią w kontekście stresu. Bo okej, jeżeli czujemy się tak zestresowani i wiemy, że chcemy zmienić pracę, to nie ma co zwlekać, nie ma co odkładać tej decyzji w czasie, w czasie, bo może być tak, że już najzwyczajniej nie starczy nam no, no sił i tego potencjału, żeby jeszcze um, udźwignąć to, to zadanie, jakim jest szukanie pracy. I jeszcze jedną kwestią, którą warto tutaj przemyśleć, to byłoby um, takie zastanowienie się, jak organizujesz swoje obowiązki. Czy możesz je komuś oddelegować? Czy jeżeli możesz je oddelegować, to jak się z tym czujesz? Bo często jest tak, że my chcemy czuć się niezastąpieni, my, chce, my chcemy czuć się wyjątkowo, e, chcemy no, najzwyczajniej mieć takie mm, poczucie kontroli nad bardzo wieloma kwestiami, e, co być może jest przyjemne, ale jednak e, no, czy jest konieczne, nie? Trzeba zadać sobie to pytanie, czy mam komu oddać jakiś taki kawałek, kawałek tego natłoku pracy, bo to może dużo jakby zdjąć z naszych ramion, może, może nas najzwyczajniej odciążyć. I na koniec chciałabym jeszcze powiedzieć Wam o takich konsekwencjach stresu w pracy, bo już wiemy, jak to się odczuwa, wiemy, czym stres jest, wiemy, jak sobie pomóc i jak to jakby zdiagnozować, ale teraz pytanie, jakie są konsekwencje? No więc na pewno konsekwencją będzie gorsze podejmowanie decyzji.
W stresie, w takim zabieganiu ciężko nam podjąć właściwe decyzje, jeżeli nasza praca jest odpowiedzialna, no to stresuje jeszcze bardziej, czujemy jeszcze większą presję. Z kolei taka, takie rozproszenie i brak skupienia może powodować to, że my czujemy, że no nie, nie wypełniamy obowiązków. Znowu mówiąc korporacyjnie, nie dowozimy tych projektów, które mają być dostarczone na czas. I tutaj wchodzimy w taki bardzo już poważny temat pętli stresu, pętli zmęczenia. No bo kiedy osoba jest tak, w takim, w takim stanie, w takim braku skupienia, w takim zmęczeniu, no to logicznym byłoby pójść na urlop. Tylko że dochodzi do takiego wniosku, że jak pójdę na urlop, to będzie na mnie czekać tysiąc maili nieodczytanych, wiadomo, byłam na urlopie, więc nie pracowałam, no i zrobi mi się taka górka obowiązków i jak potem będę z niej schodzić. No więc ym, wydaje mi się, że tutaj faktycznie w kontekście stresu nie ma lepszego remedium niż po prostu urlop, odpoczynek, wyciszenie, ale musimy sobie na to pozwolić, bo y, no, urlop może być też okazją, żeby zatęsknić za pracą. Może jest tak, że my wciąż kochamy to, co my robimy, tylko my po prostu jesteśmy zbyt zagonieni, więc warto sobie też dać taką szansę na to, żeby zatęsknić za tym, co robimy i sprawdzić, czy ja faktycznie chcę wrócić do tego, czy ja mam dalej serce robić to, co robię, czy chciałabym, chciałabym coś zmienić. I ostatnią już tutaj kwestią tych konsekwencji stresu w pracy są natarczywe myśli, czyli takie uporczywe wracanie myślami do pracy, do zagadnienia, tych, do tych, tych kwestii stresujących, czyli tak zwane bycie głową ciągle w pracy. Może wiecie, mam nadzieję, że nie wiecie z doświadczenia, ale nie, <laughs> to niestety dużo z nas tak robi. No więc to skutkuje nieodpoczywaniem nawet w weekend, bo bardzo często niedziela jest dla wielu osób takim dniem kryzysu egzystencjalnego, to jest kryzys w pracy, to jest o matko, jutro poniedziałek i zaczyna się nowy tydzień i co ja zrobię? No więc takie natrętne myśli tutaj powodują, no znowu wracamy do tego braku skupienia, no bo my tak jakby nie jesteśmy nigdy tu i teraz. Nigdy nie jesteśmy w tym momencie aktualnie, gdzie się znajdujemy, tylko wybiegamy. Nie? Wybiegamy w te problematyczne obszary, więc no, jeżeli stresujemy się intensywnie, długotrwale, nie dajemy sobie tego oddechu, no to takie natrętne myśli będą taką spiralą szły, będą nas torpedować, no i niestety nie odpoczniemy, co tylko działa jeszcze bardziej na naszą niekorzyść i pogłębia ten scenariusz. I żeby nie kończyć tak negatywnie, no to myślę, że warto dać sobie jeszcze takie, takie ostatnie wskazówki odnośnie tego, jak komunikować się.
I jak odnośnie stresu rozmawiać z przełożonym. No bo wiecie, jeżeli jest ktoś, kto dzwoni do Was po godzinach i oczekuje podjęcia aktywności w tej chwili i wszystko jest na wczoraj, no to może warto jest powiedzieć takiej osobie, że tutaj chodzi też o zdrowie, bo jeżeli no, położymy L cztery i już naprawdę nie, nie damy rady, no to nie zrobimy nic. Więc czy taki przełożony chciałby mieć zastój w pracy w sytuacji, kiedy nie zrobimy nic, no bo już po prostu nie domagamy. Jak się pochoruję, taka prawda, nie, nie jestem w stanie pracować, więc myślę, że tutaj um, z perspektywy opłacalności i produktywności firmy um, warto byłoby mieć też to na uwadze. Na szczęście żyjemy w takich czasach, gdzie coraz więcej pracodawców no, też dba o ten komfort pracownika i y, powiem Wam, że obserwuję, że na rynku pracy nawet ceni się osoby, które wiedzą, jak odpoczywać i one też priorytetyzują to, więc wtedy tak jakby taki, taki pracownik jest bardzo szanowany, no bo ma swoją taką wewnętrzną równowagę, zna siebie, ma samoświadomość i wie, jak działać w obliczu stresu. Trochę tego było, unieśliśmy ciężar tego stresu i tego zagadnienia. Mam nadzieję, że wszystko objaśniłam Wam jasno, w sposób jasny i, i zrozumiały. Dawajcie znać w komentarzach, jeżeli chcielibyście się podzielić jakimiś kwestiami, może jak wy radzicie sobie ze stresem, może jakie są Wasze doświadczenia, jak Wy stresowaliście, albo nie, może się nie stresujecie w pracy. Dajcie też znać, jak to robicie. No i co? Ja Wam dziękuję za dzisiaj. Dzięki, że byliście. No i do następnego. Cześć!